No jest shiny, no kurczę, no to chodź zobacz.
No dobrze, idę. No. Esz, ty rzeczywiście. Ty.
Ty i wpadł następny.
Serio?
Trzy jajeczka mamy, 12-kilometrowe. Wrzucimy już sobie w domu, więc 8 kilometrów. Przeszliśmy Pawniard. W ogóle zapomniałem, co może być z tego fajnego shiny. Ale coś może być, nie? Salandit jeszcze, nie? Żeńska forma. Mam tylko jedną, ale męską. Kiedyś tam wyklułem w Bydgoszczy. I Vullaby, właśnie. O, Vullaby shiny by się przydała. Nie mam setki, no ale to nie jest setka. 709. Cyk, cyk. Nic setką nie jest. Shiniaczki żadne nie wpadły. Lipa, ale jest Zapro. Minęło. Ale jest Axew. To sobie Axew zrobimy. Dobra, także rajdzik Axew. Nie wiem już który. Później może sobie podliczymy, ile tego pierwszego dnia zrobiliśmy rajdów. Że shiny check. Nope. Pikachu? Nice. Za chwilę Lucky. Shiny check na Axew. A my możemy w międzyczasie Śmietixem Lucky robimy. Szybki shiny check na Axew. Standard, co wiedziałem, że nie będzie shiny. Szybko go sobie złapiemy. A my co w ogóle wymieniamy?
Wiesz co, mi obojętnie. Chętnie bym przytulił Groudona, ty chciałeś Shiny Mewtwo.
Groudona nie mam.
Nie masz nawet zwykłego?
Aha, zwykłego chcesz?
Nawet zwykły, mi obojętnie jaki.
Tak?
Bo ja chcę mieć setę po prostu.
Aha. No dobra, ale co, za Shiny Mewtwo nie.
Tak, spoko, no.
Tak? Kurczę, naprawdę?
Mi chodzi o IV, a ten zielony to brzydki jest w ogóle to.
Yeah. Krychu, dzięki za zapro. No dobra. No to Groudona... Czekaj. No mam.
No to pewnie, no to tym bardziej.
Mam. Mam. Spoczko. To czekaj. To wchodzimy. A, już jesteś, okej. Próba numer 100 chyba 19.
Nie no, mów milion coś, a nie.
<laughs> Na Shiny Mewtwo. Dobra, zobaczmy. Dwa... Czekaj.
A masz kontry?
Jakie kontry?
Masz jako kontry? Dobra, zróbmy tak. Dam ci takiego na 40 za to.
Nie, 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 nie.
Nie chcesz?
Dobra, dawaj.
I tak ma 13 ataków, więc...
Dobra.
A jak wpadnie dobry, to będziesz miał przynajmniej dobrą kontrę. A jak u mnie wpadnie Shundo... No, trzymajcie kciuki. 2, 3, 8, 7. O, 2, 3, 6, 9.
U mnie 12 ataków.
O, to już pogorszył.
12, 14 i chyba 13, ale nie widzę przez słońce.
Pogorszył się. Kurczę.
Dobra, ale będzie. Do klasika.
<laughs>
Bo nie zrobiłem jeszcze chyba.
Ja. No u mnie niestety transfer.
No.
Ale dziękuję, dziękuję.
No proszę. Mam nadzieję, że nam wszystko wbije. Ja tych miutów postaram się też jak najwięcej zrobić, żebyś miał.
No, ja mam nadzieję, bo wiesz, wszyscy mnie pytają, chcą Lucky Trade'a, nie? Masz Shiny Mewtwo? Mam. A ty co masz? Ja mówię, i się mnie pytają, Shiny Groudon? Nie mam. Shiny Kyogre? Nie mam. <laughs> Shiny Mewtwo? Nie mam. Zekrom? Nie mam.
Mi ostatnio odwaliło.
Wszystko mi się pokończyło, nie?
Ja na GoFest z 200 ponad premiumami się śmiali ze mną, miejsca nie będziesz miał, a teraz boksów nie ma i mam tak o.
No.
<laughs>
<laughs> No, bez kitu. No dobra, to łapiemy dalej.
No.
Unknown. A, Go Plus już go chwycił. Może wpadnie ten SHINY AXEW w końcu, nie? I jeszcze jeden Lucky Trade dzisiaj mamy.
No.
A my Golurka do Pokédexu. Wiecie, ja zawsze uzupełniam Dex Shiny Pokemonami. No ale tutaj no niestety trzeba było, nie? Stardust Exp Pikachu nie jest shiny. Dobra, kochani, zaczynam się trochę obawiać, że z tym Axew to będzie jak z Corsolą, no <laughs> o kurczę. Robimy kolejny shiny check. Zaraz pokażę wam, ile już zrobiłem rajdów. Nie jest shiny. Także złapiemy sobie oczywiście candy się przydadzą, ale oczywiście można zakładać, że Community Day na niego będzie też w przyszłym roku, tak, bo w zeszłym roku było taka sama sytuacja była z Deino i Deino, kto wie, czy nie będzie właśnie na Community Day. Dobra, nie ma tu nic ciekawego. Kolejne, dobra, jeszcze jedno zapro wejdziemy na szybko, o ile zdążymy. I tak to właśnie wygląda. <laughs> Kończę jeden rajd, wchodzę w drugi. Także bardzo, bardzo DILLTEK Style, 10 sekund. Także bardzo, bardzo dziękuję wszystkim moim wspierającym i oczywiście znajomym, którzy mnie zapraszają na rajdziki. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję na wszystkie Kyogry czy Axew teraz podczas GoFestu. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo. Shiny może nie powpadało za dużo, jeśli chodzi o Kyogry, ale no jest ta szansa, nie? Na to, że Wpadnie. Kurczę, tych muszek tutaj dzisiaj dużo. 758, nie setka. Robimy sobie szybki shiny check. Szybko sobie znowu go złapiemy. Nie jest shiny. Właśnie boję się, że złapiemy go i znowu będzie kolejny rajd. Ale no mam nadzieję, że nie. No przynajmniej odpuścimy sobie tym razem ten. Pokażę wam, ile zrobiłem tych Axew. Sprawdzimy sobie. H0. I kurczę, no jest tak ciepło, miało padać. Także bardzo, bardzo fajnie. 16 candy. Spoczko. W sumie właściwie powinienem mieć jakiegoś Latios odpalonego na to. Ale zróbmy sobie Age 0. Mamy 869 poków złapanych. Jest za chwilę godzina 15. I wpiszmy sobie Axew. 57 sztuk. 57 rajdów bez shiny. Ale 3, 6, 9. O, to jednak nie. 3, 6, 9, 10. 11 rajd, moi drodzy. Seteczka. Seteczka. Także generalnie spoko, ale i tak na razie go nie będę ewoluował. Jeszcze jeden rajd na Axew. Może na tego. Może ten będzie shiny. Oby. Okej. W ogóle, kochani... O, Anon. Nie jest shiny. Po Lucky Trade z Schmidtixem tak przez chwilę myślałem, że jest 5 speciali i mówię, ej, tyle osób mnie mijało. Tyle Lucky Trade'ów do zrobienia i mówię, kurczę, może dzisiaj jest 5. Ale nie, no, uświadomili, że w Berlinie jest 5, właściwie 6, tak, bo ten jeden dodatkowy, tak? Chyba czy 7 będzie wtedy. Nie wiem, muszę to sprawdzić, ale Lucky ze Espadrylem, bo Adamaster jednak chciał nie speciala, więc nie special mnie tak bardzo, że tak powiem, nie interesuje. Wolę shiny za shiny. I wymieniamy się, aha, Dialgę, tak, chcesz?
Tak, za Latias.
Masz dystansową?
Z Warszawy mogę.
Z Warszawy, dobra, no to czekaj. Ja mam dwie dystansowe. Od Pitkwo.
A nie, ty masz z Opola.
Z Opola.
Ale dobra.
Dobra.
Może być. To czekaj. Jeszcze raz. Confirm. Shiny Dialga za Shiny Latios. Latias, przepraszam. Latios, kurczę, złapałem 3 Shiny. I w przeciągu chyba półtora tygodnia wszyscy mi to <laughs> zabierali. Masz Latios, masz Latios, wszyscy na mega chcieli, nie? Aj, 1997. Kurde, taki sam jak ostatnio. U ciebie?
U mnie słaby. 15, 13, 13.
A, to też. Dobra, na razie sobie go zostawimy. Ty, i wpadł następny.
Serio? <laughs> Nieźle.
Bez kitu.
Jak chcesz, to możemy nie ten, nie specjala, czy specjala.
To czekaj, chyba że ja jutro przełożę na jutro z tego innego. Jak to się mówi? Przełożę z kim innym na kiedy indziej. I jutro zrobimy, bo jutro będziesz?
No, będę.
No. Także moi drodzy, po raz kolejny na odcinku Lucky zrobiony i Lucky wpadło, bo pierwsza interakcja dzisiaj, nie?
No.
Masakra. Będzie dobry temat odcinka. <laughs> No.
Dwa laki pod rząd.
<laughs> Dobra, to dziękuję.
Dziękować.
No. A my łapiemy, bo dzisiaj teraz jest ta dobra godzina z torkolami i larwitarami. I łapiemy kanapkę. Także moi drodzy, teraz mało troszeczkę nagrywałem, bo jest ta dobra godzina, nie? Że są fajne. O, jest Axew. Nie shiny, nie mogę tego Axew trafić, kurczę. Cały czas. Ale to jest pierwsza godzina, gdzie chyba 3 albo 4 razy miałem Axew z Incensa, tak to nic. W ogóle jak widzicie, skończyły mi się ultrawole. <laughs> Masakra, trochę mało nazbierałem, ale nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Myślę, że no jeszcze zostały 2 godzinki. Powinno nam wystarczyć kulek i wszystkiego na to, bo właściwie nie kręcę nawet stopami. Ale dobra, spójrzmy Axew. O, kolejny Axew z Incensa, nie jest shiny. 914 CP, wysoki. Więc malina na dodatkowe cukierki, srebrna. Po Latios i Latias mam tego <laughs> bardzo, bardzo dużo. Ale trafiliśmy sporo shiny przed chwileczką. W takim miejscu, wiecie, gdzie jest zawsze głośno. Dlatego też po prostu no nie nagrywałem. Przed chwilą spadł znowu kolejny bajzel, a chciałem na Mela, nie? Dobra, sprawdźmy te Shelmety 2. Bo Shelmeta jeszcze nie trafiłem. To jest właściwie ostatnia godzina na to, żeby ich trafić. Bo później już będziemy oczywiście mieli inne spawny. Girafarig, zapomniałem, że ona jest shiny. Też. I dobra, mamy kolejnego Namela. Nie jest shiny i nie ma tutaj już nic ciekawego. Pikachu.
Kto był na live'ie? Właściwie właśnie. Może wam wetnę tutaj jakieś te wycinki z live'a, kogo nie było. A jeśli ktoś by chciał obejrzeć oczywiście cały live, to gorąco zachęcam sobie zobaczyć live'ik z GoFestu. Pikacz wyskoczył, no bo to nie jest... Już nie mam ultraboli. To jest to, to jest to. Zwykły Pokeball oczywiście, mniejsza szansa na złapanie. Ale jeśli chodzi o Shiny, to chodzimy tutaj do pomnika Marii Skłodowskiej-Curie. Numel? Klikaliśmy go? Klikaliśmy go. Tych Litleo to już w ogóle tragedia. O, dzięki za zapro. Zaraz może wejdziemy w tego Axew, bo jeszcze nie trafiłem Shiny. Ale jeśli chodzi o shiniaczki, Larvitar, Litleo kolejny i Buizel. Później oczywiście zrobimy sobie jeszcze podsumowanko, jeśli chodzi o to. Ale kurczę, chciałbym jakiegoś Shiny teraz ładnie trafić. Nic. Nic. Nic nie chcę wpaść Shiny. I tu nie ma nic, co mnie interesuje. Dobra, wbijamy w rajda. Kanapek nie wierzy. 80? Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Ale pokażemy panu tutaj ładnie.
Ja myślałem, że mnie
Shiny Axew, moi drodzy.
A ja żartuję.
<laughs> Od Black Moon. Dziękuję bardzo za zapro. Z boostem. 965. Powiem wam, przed chwilą chciałem. No jest shiny, no kurczę, no to chodź zobacz.
No dobrze. Idę. No. Esz, ty rzeczywiście. Ty.
To wszystko był tylko sposób Adriana, żeby się dostać w kamerę.
Shiny Axew.
93%. 15, 12, 15. Ty, koszulkę będą ci znowu skanować kod. <laughs> Shiny Axew. Przed chwilą byłem taki troszeczkę, wiecie, bo jeszcze zostało ostatnie pół godziny.
I już nie daję rady. Nogi dosłownie masakra. Jestem tu od 11, więc 6,5 godziny chodzenia właśnie w tym momencie mija. Ale SHINY Axew poprawił mi humor. <laughs> Spoczko. I nawet dobra IV, nawet dobra IV. Ale może będzie jeszcze jeden na trady. A no i pamiętajcie, łapeczka w górę za to, nie? SHINY Axew. Napiszcie w komentarzu w ogóle, kto trafił SHINY Axew jeszcze. Bo ja przez chwilę myślałem, że będzie Corsola 2. Ale jednak się udało. Kochani, podsumowanko. Już oczywiście po 18. Ja łapię swojego, no już ostatniego Axew, ale <laughs> nie jest shiny. Kanapek. Dzisiaj najwięcej złapałeś, tak?
Chyba tak.
Chyba tak. Patrzcie.
No.
Ładnie. Ale.
Ale nie ma tego jedynego, no.
Axew. 39, <laughs> tak?
W sumie do 40, bo na początku zrobiłem jeszcze KYOGRE, więc to nie wiem, czy liczyć to jako tego, ale 39, 40.
A. No właśnie. Jutro albo w następnych odcinkach będziemy mieli dla was ten info, nie?
Tak.
Albo jak będziecie obserwować kanapka, to też się dowiecie, o.
To też się dowiecie. No. Także zapraszamy serdecznie.
Jakby ktoś chciał się dowiedzieć szybciej, ale u mnie na odcinku też będzie o tym mowa, nie?
No, koniecznie.
No. To, także tak.
Będzie się działo.
Moje szajniaczki za chwilę zobaczymy. Jedziemy do domu, bo ja już
Wszyscy padają na twarz.
na nogi nie mogę. <laughs> No. Dobra, widzimy się. Także moi drodzy, jesteśmy już w domu. Ciężki dzień, ciężki dzień. Naprawdę masakra. Nogi, kurczę, dawno tyle nie chodziłem. Powiem wam szczerze. I tak jak po tej mojej całej chorobie, no nie robiłem zbyt wiele, nie grałem tak dużo. Tak dzisiaj no praktycznie od 11 do 18:30 było chodzenia, więc naprawdę to odczuwam. A jeszcze zostało nam jutro. Oczywiście zapraszam was na kolejny odcinek, który no pewnie pojawi się po jakimś czasie. Ale widzieliście przed chwilą shiny kanapki. Na tą chwilę mamy shiny check od mojej znajomej z Stanów Zjednoczonych. U nich pewnie trwa właśnie GO Fest, bo już jest oczywiście po 18.
Axew nie jest shiny, ale 977 chyba jest, z tego co pamiętam, jest setka Axew. Więc dosyć dobra IV-ka. Ale no ten mój shiny Axew też nie jest tragiczny i tak kurczę, ten Haxorus jest czarny shiny. Jest bardzo ładny, ale czy będę go kurczę wymieniał? 14, 14, 15. No średnio. Jakieś następne. Kyogre, to nie. Dobra. Jeśli chodzi o... Zróbmy sobie, mamy Recent, H0, zróbmy sobie Shiny. 18 shiniaczków wpadło podczas pierwszego dnia GoFestu. Kanapek z nas złapał najwięcej, 40 sztuk, jak to mogliście zobaczyć oczywiście wcześniej. Sporo nas chodziło, taka grupka dosyć, no 15 osób, parę innych grupek oczywiście też mijaliśmy, dosyć sporo na Starym Mieście w Warszawie ludzi oczywiście grało i no strach przed deszczem, bo tak pokazywała pogoda, a nie padało wcale. Ja się potem śmiałem, że będę bardziej <laughs> opalony niż po Sewilli, bo naprawdę tak mocno grzało, a tu długie spodnie, bluza, ubrany jak na deszcz i ciepło. Także bardzo, bardzo fajnie, że oczywiście dopisała pogoda. Także szajniaczek Axew to chyba moje takie największe tutaj od Black Moon. Dziękuję bardzo. Zdobycz, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Szajniaczek Axew. Dajcie znać w komentarzach, czy wy złapaliście również Shiny Axew. Darumaka oczywiście też fajny pok, no bo Darmanitan lodowy jest kozak, jeśli chodzi o DPS. No i tak jak wam pokazywałem wcześniej, Klink, Pidove, Patrat, Numel, to zobaczymy sobie, co złapiemy jutro. Zrobimy najwyżej ewolucję dwa Pikacze. Kto był na live'ie, to wie, co się zostało z trzecim. <laughs> Dwa Karrablasty, dobra, zróbmy sobie by number. O, będzie tak nam łatwiej. Także dwa Bajzle, dwa Karrablast, dwa Litleo. Średnio, powiem wam, średnio. 18 shiny na 7 godzin gry. No moim zdaniem średnio, nie? Jak mi powiedzieli ostatnio, koło 60 pierwszego dnia łapali w zeszłym roku, no to ja musiałem koło 40. Nie wiem, czy ktoś pamięta, ile ja złapałem. Nie pamiętam dokładnie, ale no coś mi się wydaje, że koło 30 plus na pewno. Także no ja bardzo cieszę się z tego Axew. Czy 15 ataku, to jest 93 oczywiście, 93%. Zobaczymy, czy może jutro coś padnie. Także no w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeszcze raz dajcie znać w komentarzach, jak wam poszedł pierwszy dzień, czy jesteście zadowoleni, czy nie. Chociaż odcinek będzie pewnie później, ale no dajcie znać na temat pierwszego dnia, a w drugim odcinku będziemy dawać znać o drugim dniu Pokémon GO Fest, globalny event oczywiście 2022. Także jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się na kolejnym New Go Festu.
Chociaż może live zrobię jeszcze z drugiego dnia, zobaczymy. Znaczy, no już pewnie będziecie wiedzieć, czy był, czy nie. Ale subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby oczywiście mieć powiadomienia na temat moich live'ów, czy też kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć.